Do Richardsa, Richards ma dużo miejsca, Lewandowski i fantastycznie Schwolow, jeszcze nie koniec, jeszcze Gnabry, Lewandowski, gol! Jest Richards, płasko w pole karne, uwaga, Lewandowski zabrał się z piłką, kapitan!
Z minięciem od razu Wladimira Daridy. Idealne.
Nie jednak prawą nogą Matheus Cunha, dobra wrzutka i jest gol! Jhon Cordoba już chcieliśmy. Nie było spalonego, dobrze wyszedł w powietrze. Szukał tym podaniem Piątka, Cunha, Piątek, uwaga, Cunha i gol! Nie było tutaj spalonego.
Spalonego.
Alaba, uwaga, Müller, jest Lewandowski!
Nie ma spalonego.
Wstecz. W pole karne. Znowu dobra wrzutka, gol! Gonić Bayern, jak gonić rywala, jak wracać do żywych. Corentin Tolisso. Müller. Może teraz Lewandowski?
I chyba...
Chyba raz wywalczony rzut karny przez Roberta Lewandowskiego.
Po co?
Ja ci... Ruszył Lewandowski, on jest niemożliwy!
Wiesz, kiedy Robert Lewandowski